Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak widzicie po tytule, dzisiaj po raz kolejny porozmawiamy na temat depilacji IPL. Chciałabym Wam opowiedzieć, na co zwrócić uwagę podczas zakupu takiego urządzenia oraz pokazać sam proces depilacji. Filmy na temat depilacji IPL to jedne z najpopularniejszych na moim kanale i jak zapewne możecie kojarzyć, ja używałam wcześniej takiego depilatora Braun Silk Epil i właśnie marka Braun zaprosiła mnie do współpracy i przetestowania najnowszego modelu, jaki wypuścili na rynek.
Jest to Braun Silk Expert Pro 5.
Jeżeli chodzi o porównanie tych dwóch urządzeń, to ten jest dużo mniejszy i ma taką bardziej kompaktową budowę, jest dużo lżejszy.
Urządzenie starcza na 400 tysięcy błysków.
I co najfajniejsze, ma też dołączoną w zestawie końcówkę do takich bardziej trudno dostępnych stref, też delikatniejszych, na przykład do strefy bikini, czego nie miał poprzedni model. Może na wstępie samo przypomnienie, jak działa w ogóle depilacja IPL. Takie urządzenie generuje światło, które po prostu działa na nasze włosy w fazie wzrostu, osłabia naszą cebulkę, przez co ten włos razem z tą zniszczoną cebulką po prostu wypada i więcej nie odrasta. Co prawda te urządzenia nie należą do najtańszych, ale tak naprawdę one bardzo szybko się zwracają, ponieważ oszczędzamy nasz czas. No ja sobie nie wyobrażam już powrotu do jakiejś zwykłej maszynki, bo po prostu mamy komfort gładkiej skóry na wiele, wiele, wiele tygodni. To starcza nam na lata. Zabiegi u kosmetyczek też trzeba powtarzać, o czym wiele osób nie wie i często właśnie same salony nie informują, a takie urządzenie może być z nami właśnie przez lata. Ja na swoim doświadczeniu mogę Wam powiedzieć, że przez ten czas, kiedy użytkuję, tak naprawdę teraz działam już na pojedyncze włoski, które odrastają po właściwie za niedługo będą 3 lata, od kiedy używam właśnie takiego systemu depilacji. Często dostaję też pytania, czy taka depilacja jest odpowiednia dla wszystkich. Tutaj niestety nie każdy może sobie na taki rodzaj depilacji pozwolić. Ja jestem typem idealnym, ponieważ mam bardzo jasną skórę, a moje włosy naturalne są czarne. Także jak zobaczycie na opakowaniu, ja mieszczę się w tym górnym kwadracie bardzo bladej skóry i ciemnych włosów. Jeżeli posiadacie bardzo jasne włosy, rude albo blond, albo bardzo ciemną karnację, to niestety nie jest to produkt dla Was. Jeżeli decydujecie się na zakup takiego urządzenia, warto trochę na ten temat poczytać, porównać, co niektóre sprzęty mają, a czego niektóre nie mają, bo niektórymi można sobie zrobić krzywdę. Wiele urządzeń posiada regulację mocy, ale tak naprawdę sami nie wiemy, czy ustawiając daną moc nie zrobimy sobie krzywdy. Depilator Braun ma wbudowany czujnik Senso Adapt, który skanuje każdy element naszej skóry i dobiera moc do danego fragmentu. To jest bardzo ważne, ponieważ skóra na całym ciele jest różna. W niektórych miejscach mamy ją zdecydowanie grubszą, A są obszary bardzo delikatne i nie musimy się martwić tym, że zaatakujemy naszą skórę za dużą mocą, że będzie nas coś bolało, będzie coś szczypało, będzie jakaś reakcja potem widoczna na skórze. Po prostu Braun przy każdym uderzeniu skanuje naszą skórę i dobiera moc do danego fragmentu. Często od Was dostaję pytania, no dobra, kupię takie drogie urządzenie, na ile ono starczy, więc już Wam powiem, powinno Wam to starczyć na około 22 lata użytkowania. Także bardzo, bardzo, bardzo dużo. Wielki plus za nowy model, że jest ta końcówka do trochę trudniej dostępnych miejsc, ponieważ ta głowica działa tylko wtedy, kiedy jest przyłożona do skóry. I nie ukrywam, w starym modelu musiałam się w niektórych miejscach bardzo mocno nagimnastykować, żeby aż taka wielka powierzchnia, wiecie, wszędzie pasowała. Po prostu inaczej urządzenie się nie uruchomi, nie ma możliwości, że ono nie dotyka skóry i nagle gdzieś tam się włączy. Także bardzo fajnie, że jest teraz ta możliwość wymiany końcówki na troszeczkę mniejszą, delikatniejszą. I tak jak właśnie Wam powiedziałam odnośnie tego, że to urządzenie nie uruchomi się, jeżeli nie dotyka całą powierzchnią naszej skóry, to właśnie jest to bardzo bezpieczne. Nie musimy się martwić o nasze oczy, nie musimy do tych zabiegów nakładać specjalnych okularów. Tak jak tutaj napisał producent, ja sobie pozwolę przeczytać, bo nie będę się tego <laughs> uczyła na pamięć, ale urządzenie to posiada szklany filtr UV, ma rekomendacje Międzynarodowej Organizacji Skin Health Alliance i Amerykańskiej Agencji do Spraw Żywności i Leków. Światło, które jest widoczne w trakcie zabiegu, jest bezpieczne dla naszych oczu.
Tak jak wspominałam, urządzenie jest bardzo szybkie, generuje 125 błysków na minutę, co pozwala zrobić dwie łydki w około 5 minut.
Także sam zabieg jest naprawdę bardzo szybki i dla mnie duży plus za to, że jest to właśnie depilator na kabel, a nie na akumulator. Nic mnie tak nie irytowało jak konieczność ładowania takiego sprzętu. Teraz sobie siądę, odpalę jakiś serialik na Netflixie i raz na parę tygodni robię po prostu taki zabieg. Ja robię go co parę tygodni, ponieważ dla mnie jest to już kontynuacja przygody mojej drogi z depilatorami IPL, ale na samym początku zalecane jest korzystanie co tydzień. Braun daje nam też możliwość pobrania aplikacji specjalnie dedykowanej właśnie dla ich depilatorów, która przypomni nam m.in. kiedy mamy zrobić zabieg. To też jest naprawdę fajne, bo nie zapomnicie o regularności, a tutaj warto o tą regularność, no bo dużo szybciej, dużo lepsze efekty wtedy zobaczymy. Jeżeli to są Wasze pierwsze zabiegi, boicie się też o swoją skórę, nie musicie się martwić. Braun ma też 3 tryby mocy. Oczywiście dopasowywuje w tym zakresie wybranych mocy i moc do naszej skóry, więc możemy wybrać najlżejsze i Braun właśnie w tym zakresie najmniejszego jeszcze dobierze do danego fragmentu skóry swoją tą moc. Możemy też po prostu dać najmocniejszy, ja akurat używam najmocniejszy. Ja już Wam opowiadałam, jak korzystać z takiego urządzenia, ale to nie zmienia faktu, że codziennie i tak czytam pytania, Dlaczego i jak to działa i dlaczego trzeba przed tym zabiegiem pozbyć się widocznych włosków. Możemy to zrobić dowolną, wybraną przez nas metodą, która nie usuwa cebulek. Możecie wybrać maszynkę, możecie wybrać krem, jeżeli używacie kremy do depilacji albo jakieś pianki do depilacji. Chodzi o to, żeby nie pozbywać się cebulki włosa, także depilator ani wosk nie wchodzi w grę, no bo wtedy nie będziecie działać, będziecie działać na po prostu oczyszczoną, nie, to działa na cebulkę, więc jeżeli pozbędziecie się cebulki, to po prostu to nie zadziała. Więc w dowolnym miejscu ciała, gdzie chcecie tego użyć, czy na rękach, pod pachami, w strefie bikini, na nogach, czy na twarzy, najpierw trzeba się tych włosków pozbyć, czyli na przykład maszynką ogolić dany fragment skóry. Następnie uruchamiamy urządzenie, przykładamy go do danego fragmentu skóry, to po prostu naciskamy przycisk, jak widzicie, lampa wtedy strzela. No i tyle. I to jest koniec pracy, którą musimy wykonać. Super jest też to, że na przykład na dużych obszarach skóry, na przykład na nogach, nie trzeba, wiecie, za każdym razem naciskać 100 razy ten przycisk, wystarczy, że go przytrzymamy i powolutku suniemy urządzeniem. Ono po prostu w pewnych odstępach czasu generuje błyski, o ile na pewno przykładamy całą głowicę oczywiście do skóry. Tak jak Wam opowiadałam, moja przygoda z tymi depilatorami trwa już prawie 3 lata i na szczęście zachował się jeden obszar, który nie był wcześniej skalany tym urządzeniem. Zdecydowałam się zrobić test tego urządzenia po prostu tutaj na przedramionach. Na szczęście nigdy nie robiłam tych zabiegów tutaj, więc mogłam Wam pokazać, jak proces wygląda właśnie od samego początku, nie na skórze, która już od 3 lat i tak naprawdę już ciężko coś tam Wam pokazać. I na szczęście się ten kawałek uchował, bo na przykład na nogach byście zobaczyli, nie wiem, 10 włosków na krzyż, bo tak wygląda to po prostu po 3 latach, że to są takie pojedyncze, rozsiane włoski, więc byłoby mi naprawdę bardzo ciężko pokazać proces, jak to wygląda. I tak jak mówię, te pierwsze zabiegi Braun zaleca, żeby wykonywać je co tydzień przez 12 tygodni, a potem to są już zabiegi przypominające. Ja tak naprawdę już widzę po skórze po prostu, tak mniej więcej co 3 tygodnie wykonuję jeden zabieg, więc to wychodzi tak raz w miesiącu, czasami się zdarzy 2 razy w miesiącu.
Jak możecie zauważyć, po 7 zabiegach są już teraz takie miejsca, w których w ogóle włosy nie rosną. Specjalnie odczekałam 2 tygodnie, w sensie nie robiłam jednego zabiegu, żeby te włoski troszeczkę podrosły i zobaczylibyście, jaka jest naprawdę olbrzymia różnica. Jak widzicie, właśnie są już takie kępki po prostu w niektórych miejscach włosów, a tutaj na przykład są już takie fragmenty, gdzie w ogóle te włosy nie odrastają. Także no, jak sobie porównacie, <laughs> na żywo muszę wyglądać bardzo dziwnie. I tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda na skórze jeszcze przed zabiegami.
Oraz jak to wygląda po 7 zabiegach. Jak się znam, to mniej więcej po 10 już w ogóle nie będzie tych kępek, po prostu te włosy mi zaczną wypadać, no i po 12 tygodniach moja skóra będzie tutaj idealnie gładka.
U mnie, tak jak widzicie, już naprawdę duże rezultaty widać po 7 tygodniach, więc myślę, że po 10 będzie to już efekt takiego prawie finalnego zabiegu, ale tak jak mówię, moje włosy oraz moja karnacja są idealne do tego rodzaju depilacji. Po prostu wszędzie mam dość ciemne włosy, bardzo, bardzo jasną skórę, także tu się mogę cieszyć z takiego <laughs> rodzaju karnacji. Często dostaję od Was pytania, jak dbać o skórę między zabiegami i tak naprawdę odpowiedź jest prosta. Normalnie, dokładnie tak samo jak dbacie o nią na co dzień. Można ją balsamować nawet zaraz po skończeniu zabiegu, nic się nie dzieje, przynajmniej w moim przypadku nigdy nie wystąpiła żadna reakcja alergiczna. Oczywiście zwracajcie uwagę, co tam się dzieje, no bo nie wiem, czego używacie, jakich kremów. Jedna odpowiedź na często pojawiające się pytanie, czy pomiędzy zabiegami można tą skórę depilować na przykład maszynką, czy właśnie jakąś pianką. Oczywiście, że można. Szczególnie po tych pierwszych zabiegach podejrzewam, że chcielibyście często między pierwszym dniem a siódmym dniem, gdzieś tam w połowie, po prostu pozbyć się tych włosków, które odrastają. Normalnie możecie je zgolić maszynką, czy właśnie użyć jakiejś tam pianki, czy kremu, czego tam używacie. Ja ze swojej strony mogę Wam polecić, żeby właśnie pomiędzy zabiegami mniej więcej w trzecim, czwartym dniu zrobić sobie peeling tej skóry. Ja akurat używam albo jakichś grubych takich peelingów solnych, albo szczotki na sucho i ona super sobie radzi z tym, żeby po prostu pomóc tym włosom, tym uszkodzonym cebulkom się pozbyć. Dzięki temu włoski nam nie wrastają, potem ten zabieg lepiej działa. No po prostu u mnie taka metoda bardzo się sprawdza, żeby właśnie w środku pomiędzy tymi zabiegami mocno wypeelingować skórę. Myślałam, że tak usiądę, parę słów Wam popowiem, a widzę, że całkiem sporo materiału się uzbierało, ale fajnie, bo to jest metoda, którą naprawdę serdecznie Wam polecam. Na moim kanale możecie znaleźć 3 filmy właśnie w tej tematyce. Pierwszy z nich nagrany właśnie jakieś 3 lata temu. Było to porównanie Lumei oraz Brauna i tam dowiecie się, dlaczego właśnie zdecydowałam się zostać przy Braunie. Lumę sprzedałam, a właśnie zostałam wierna depilatorom Braun, co mnie skłoniło właśnie do tego wyboru. Drugi filmik to taka moja recenzja, refleksja po 2 latach używania tego urządzenia. Tam dużo Wam opowiadam na ten temat, jak to u mnie teraz wygląda, jak te włoski odrastają, jak to wygląda. I jest też filmik na temat 5 najczęściej zadawanych pytań odnośnie depilacji IPL. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Oczywiście link do urządzenia, o którym mówię, znajdziecie w opisie, ale to na pewno wiecie, jeżeli oglądacie mnie. Ja tam bardzo dokładnie opisy robię i linki do wszystkich produktów. Te osoby, które już posiadają taki sprzęt, będę wdzięczna, jeżeli swoją historią podzielicie się w komentarzach. Myślę, że to będzie fajne źródło informacji dla tych, którzy jeszcze właśnie szukają swojego urządzenia, którzy chcieliby poczytać coś na temat opinii innych osób. I oczywiście zachęcam Was do subskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę, jeżeli film Wam się podobał i chcielibyście więcej filmów właśnie o tematyce takiej kosmetyczno-pielęgnacyjnych. Także dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa!